Witam wszystkich bardzo serdecznie. Księga Rodzaju Ludzkiego, tom trzeci rozdział. Siódmy, pierwsze proroctwo dla ludzi. Od 110 do 114 wersu. W czasach następnych powstanie człowiek myśliciel zła wielkiego. Oto on owładnięty będzie wielką chucią cielesną i wiele kobiet wykorzysta. I tutaj dopiszę, a nawet niewiast dziećmi będących. On to zawrze pakt z kolejnym demonem pustynnym i stworzy religię. Demon ten, znając ludzkie słabości, na nich oprze swoją doktrynę. Najważniejszym będzie ponowne zniewolenie niewiast, pozbawienie ich praw człowieczych i uznanie jako równe wartości zwierzęcia domowego. Dobra. Słuchajcie, wracamy do słynnego powstania z Warszawy. Jest jeszcze jedna rzecz, którą właśnie nie poruszyłem we wcześniejszych swoich filmach. Kurczę, ale mi komary pogryzły. Dobra, nie o mnie. Słuchajcie, teraz tak, przyjrzyjmy się uważnie, jeżeli ktoś jest spostrzegawczy, to zauważy, jak obchodzone były uroczystości słynnego Wołynia, zbrodni ludobójstwa na Wołyniu, a jak obchodzone jest to powstanie. I ktoś powie, a to nie ma żadnego związku z niczym, a ja powiem wam, ma bardzo duży związek. Może zacznijmy, zanim powiem, kto to obchodzi, to jaki to ma związek. Otóż ma bardzo duży związek, ponieważ zobaczcie, tam od 43 do 46, prawie 3 lata, około 3 lat zajęło, żeby unicestwić 200 tysięcy Polaków na polskich kresach wschodnich, zaznaczam polskiej ziemi, nie tam żadnej jakiejś. I tu nie mówię o żadnym zdobywaniu tej ziemi w obecnych czasach. Mówię o tamtej sytuacji. To była polska ziemia, do której nie miał praw ani Churchill, ani żaden Roosevelt, ani żaden Stalin, ani żaden, żaden, żaden inny. Nie mieli do niej, nawet do metra tej ziemi praw, żeby oni decydować, a jednak to zrobili. Ale słuchajcie, zajęło to 3 lata. Natomiast w 63 dni Armia Krajowa zrównała stolicę ziemi, Polski z ziemią i zginęło, jedni mówią 120, 150, 180. W zaokrągleniu z tymi wszystkimi, którzy zostali wygnani i w drodze w różnych tam po obozach i tak dalej również zostali zamordowani. Liczy się, że około 200 tysięcy warszawiaków zostało zamordowanych w 63 dni.
Czy jest co świętować i czym się sławić? To słuchajcie, takiej liczby to nawet w słynnym niemieckim obozie w tyle dni nie udałoby się osiągnąć. A tu ta słynna tak zwana armia, kierowana oczywiście z Londynu, załatwiła sprawę 200 tysięcy istnień ludzkich w 63 dni. No i teraz przyjrzyjcie się po raz kolejny, kto od wielu, wielu lat to świętuje. Przede wszystkim świętuje to kler, który uważa, że wszystko było w porządku. No cóż, 200 tysięcy niewinnych dusz do nieba poszło. Tak oni to przedstawiają. Druga rzecz, jaka nacja polityczna świętuje to zdarzenie? Powiem wam, my Polacy, ta garstka Polaków, która w tej chwili jest Polaków, bo ci, którzy tam tysiącami stają, to nawet nie wiedzą, co to jest polskość, większość z nich. Ale dobra, ta garstka Polaków to jest tylko jako tło do tej akcji, natomiast garstka akcja politycy, no to jeżeli, bo ja nigdy w to nie powiem wam, nie wchodziłem w to, kto z jakiego ludu się wywodzi, jakiej wiary i jakiej religii, no ale jeżeli już, no to przyjrzyjmy się, przepraszam, jacyś to wodzowie stają tam przed mikrofonem i opowiadają o wielkim czynie chwalebnym. Z jakiej nacji, z jakiej wiary, jakie to są przechrzty i tak dalej, i tak dalej. Jak wyszedł tam Polak, powstaniec i powiedział prawdę, to go wyrzucili. To był jeden z ostatnich nielicznych uczciwych ludzi i chwała, ja powiem tak, cześć i chwała bohaterom i cześć i chwała pamięci ludności cywilnej, która w okrutny sposób została zamordowana w tym zdarzeniu. Cześć i chwała też walczącym, nieświadomym, zwykłym szeregowym żołnierzom i pogarda dla tych, którzy to zorganizowali. Gardzę nimi, gardzę całym tym sztabem i tyle, i tyle. To tylko chciałem tak powiedzieć, bo przyjrzyjcie się, jak to jest świętowane. Kto to świętuje. No, dobra, na razie, trzymajcie się.